Dawnport, wyspa dla nowych graczy, która została odkryta całkiem niedawno, bo lekko ponad cztery lata temu.
Głąb podróżników podczas rejsu Carlin Heist napotkał sztorm. Warunki na morzu były fatalne. Deszcz, silny wiatr. Okręt nabierał wodę, a załoga traciła siły. Nie mieli wyboru. Do Ghostland mieli za daleko, a przed sobą mieli nieznany ląd. Nad tą wyspą unosiło się coś, czego nie potrafili opisać. Widzieli to pierwszy raz na oczy. Dotarli do brzegu. Jako że reprezentowali gildię podróżników, ich celem było zbadanie lądu wzdłuż i wszerz. Zbudowali kolonie, codziennie napotykali na wielkie hordy potworów. Nie było łatwo. Pewnego dnia podczas eksploracji natrafili na dziwny portal. Był zasypany kamieniami. Postanowili go oczyścić. Podczas prac w pewnym momencie portal eksplodował, zmienił kolor tak jakby się uruchomił i po chwili zaczęli z niego wychodzić zdezorientowani ludzie. Kapłani telepatycznie skontaktowali się z podróżnikami, że mają problemy z portalami na Rockgard. Po kilku dniach okazało się, że portale zostały rozregulowane. Na Dawnport pojawiało się coraz więcej wystraszonych ludzi. Pogodzili się z tym. Nic nie byli w stanie zrobić. Podczas zebrania postanowili, że będą strzec portalu przed złowrogimi potworami. Do tego wykorzystają nowych tibickich bohaterów. Do tego, by pomagali utrzymać porządek na tej wyspie. W zamian za doświadczenie, możliwość sprawdzenia potężnych profesji, a najlepsi wypłyną w morze i skierują się na Mainland.